Patryk to różowa rozgwiazda nosząca tylko seledynowe krótkie spodenki we fioletowe kwiaty. Mimo że ma niezwykle niski iloraz inteligencji, jest najlepszym przyjacielem i nieodłącznym kompanem SpongeBoba. W wolnym czasie lubi nic nie robić lub łapać meduzy. Mieszka pod wielkim głazem, jest sąsiadem Skalmara. Lubi jeść wszystko, co wpadnie mu w ręce. Jest bardzo leniwy i gruby. Nie uprawia wcale sportu. Ma również siostrę Sam. Patryk jest różowy, ma duże oczy, czubek na szczycie głowy i malutkie kropki na ciele. Nie nosi koszulki, jest dość wysoki, tęgi, wyższy od SpongeBoba. Patryk jest ukazany jako bardzo silna osoba. W wielu odcinkach widać, że podnosi skałę. Jest też ukazany jako świetny kierowca, w przeciwieństwie do SpongeBoba. Potrafi bardzo dużo zjeść. W jednym z odcinków zjadł podwójnego kraboburgera deluxe jednym kęsem. Ma bardzo duży apetyt. Do jego umiejętności możemy również zaliczyć niemruganie przez długi czas. Jest w tym bardzo dobry i organizuje ze SpongeBobem zawody w gapieniu. Patryk jest drugim dzieckiem Margie i Herba oraz wnukiem Eda oraz Mav. Sam zaginęła podczas Wielkiej Fali. Nie spotkali się aż do odcinka Siostra Sam. Poznał SpongeBoba, gdy był jeszcze dzieckiem. Gdy został pełnoletni, przeprowadził się i zamieszkał pod swoją skałą. SpongeBob i Patryk są najlepszymi przyjaciółmi od dzieciństwa. Spędzili ze sobą znaczną większość swojego życia i są bardzo blisko siebie. Patrykowi zależy na SpongeBobie, co pokazano w wielu odcinkach. Często próbuje udzielić SpongeBobowi jak najlepszą radę, nawet jeśli jest całkowicie nielogiczna. Kiedy jego najlepszego przyjaciela nie ma wokół, Patryk smutnieje. Chociaż wielokrotnie kłóci się ze SpongeBobem, zawsze na końcu się godzą. Pomimo tego, że Patryk jest drugim głównym bohaterem, w kreskówce występuje rzadziej niż Skalmar. Patryk ma bardzo mały pępek. W sezonach od pierwszego do trzeciego Patryk był pokazywany z dużą ilością zębów, ale w sezonach po filmie pokazano go tylko z jednym zębem. W jednym z odcinków dowiadujemy się, że Patryk codziennie budzi się o trzeciej nad ranem, aby zjeść kraboburgera. Kiedy Patryk myśli, jego mózg wydziela śmierdzącą parę. Ulubionym kolorem Patryka jest akwamaryn. Koncepcja, że Patryk jest głupi, opiera się na wyglądzie gwiazdy morskiej, powolnej i głupie, ale w rzeczywistości są bardzo sprytne i bystre. Patryk panicznie boi się pająków. Widać to w jednym z odcinków, kiedy nie ma w domu SpongeBoba. Wciąż miewa koszmary o pająkach i uderza SpongeBoba kamieniem, ponieważ myślał, że ten ostatni to pająk. Patryk jest praworęczny. Znak zodiaku Patryka to lew. Patryk mieszkający pod kamieniem to odniesienie do wyrażenia mieszkać pod kamieniem, co oznacza brak wiedzy o bieżących wydarzeniach lub kulturze popularnej. A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Patryk.
You know how we do. It's not for me to say.